Hejka ziomeczki, witam was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku to jest już trzeci odcinek na moim kanale i dziękuję wam za jedną subskrypcję. W dzisiejszym odcinku chciałam pobić ten rekord, żebyście tu wbili dwie subskrypcje i dziesięć łapek w górę. I na ten paluszek, co mam, mamy tu subskrypcję, dajcie tam na dole z dzwoneczkiem. Lecimy do oglądania. I oto w tym oglądaniu będzie, że dzisiaj będę mówić, co będę zamawiać ze sklepu Shein. Shein. Ja mówię na to Shein, Shein to jest jakaś, gadają inni ludzie, a ja dzisiaj tak zamawiam, zaczniemy o opaski, dziesięć kolorowych opasek, które, jak wiecie, ja mam taką grzywkę tu, o, i pod grzywkę ją się zakłada i ta grzywka wam nie wchodzi. Potem kolejna rzecz, mamy taką mięciutką piżamkę w takiego crop topa, tu macie top taki i macie majteczki różowe, takie mięciutkie. Kolejną mamy zalotka do oczu, mm, ta taka mm, zalotka to tak się, o, tak się ten i się daje na rzęsy. Kolejną rzecz mamy torebkę i to jest taka w panterkę, jest różowa, jest mięciutka. Kolejną rzecz mamy taki kapelusz za chyba dwadzieścia pięć złotych. I on jest taki mięciutki, on dotąd tak jest i tu ma taką górę. Jest bardzo mięciutki, jest kolorowy. Kolejną rzecz mamy spodnie takie do biegania i są ładne, krótkie. Koszulka taka fajna, tu mamy aniołka narysowanego. Jest biała, a tu ma różowe ramionczka. Czekajcie, tylko ja sobie zaznaczę, że jest już to zrobione. Kolejna rzecz, case w... Case w Riverdale, to jest serial na Netflixie, gdzie wam polecam i tu macie nazwę Riverdale. O, tak wam ogólnie pokażę, czekaj. O, tak się wpisuje na Netflixie. O. I macie jakby już tak. Ok, to case w Riverdale na iPhone'a. Kolejne mamy case w krówki, takie łatki krówki. Kolejne mamy trzy sztuki bluszczu. To jest takie coś. Jak patrzcie, ja mam tu taką ścianę. I gdzieś można ją właśnie tu nad górą zawiesić. No. Tutaj. Albo na przykład w tej ścianie i tak, wiecie, tak się bluszcze. Chyba wiecie, co to bluszcze, nie? Kolejną rzecz obok bluszczy mamy A, case na AirPodsy to są takie słuchawki. To wam w ogóle pokażę. Już jedno mam z, patrzcie, z, to są takie AirPodsy i się tak otwiera. I macie, ha, nową słuchawkę. O. I tak wiecie. I tak, nie? I yy, kupiłam to na Sheinie chyba za siedem złotych taki, za chwilę wam pokażę. O, taki w jakiegoś takiego ptaszka. O, nie, w tego, o, no, tak się prezentuję. To będzie jeden w kolory różowy, a kolejny w fioletowy. Kolejne mamy też, y, są dwa ich tam. Są dwa takie właśnie case'y w smoczusie. Y, dwa tatuaże tu można tu mieć, tu mieć, tu mieć, tam gdzie chcecie. Tatuaże. Okulary takie różowe. Dobra. Kolejne mamy kum, kum, kum. Nie wiem. Dobra. No i zobaczycie przy zamówieniu, co ja tam jeszcze dokupiłam. Nie będę wam za dużo zdradzać. Ale chciałam wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę. Tą łapkę w górę, poproszę, łapkę w górę. I właśnie taki zeszyt mam i tu właśnie notuję sobie tu. Na przykład tu już zaplanowałam, bo robimy z moją siostrą Sheina, jak wiecie, się nazywa Weronika Śmigielska, wpadajcie. Yy, Naćpana żelkami. Yy, I tu mamy Shein i witam, witajcie. Zapraszamy na zakupy w Sheinie i super ceny, zapraszamy. I dam tu taką pieczątkę mamy. O. I tu, tak, o, czekaj, ja wam to pokażę. O. I mamy pieczątkę, mamy pieczątkę. Tak tu się właśnie prezentuje. Właśnie y, moja siostra naćpana żelkami już wstawiła tutaj filmik, gdzie możecie ją poznać. Dam wam link w opisie, gdzie wpadać na jej kanał. Tylko wpadajcie na kanał. No i co wam chciałam powiedzieć? Chciałam wam jeszcze poopowiedzieć troszkę.
Yy, czy coś bym mogła jeszcze mm, z wami ten. Już na kolejny odcinek mam pomysł, dlatego zobaczycie go o dwudziestej drugiej dzisiaj. Ale dzisiaj muszę go jako nagrać, żebym mogła go wstawić na te. Dlatego się nie martwię, że jest jasno, czy ciemno, czy jest rano, czy jest popołudnie, czy jest bardzo wieczór. Dlatego chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj będzie wbijać ten filmik. I tak, no jeszcze wam mogę powiedzieć. Ostatnio ogólnie zbiłam lusterko, bo się bawiliśmy tu z moją siostrą i on leżał na podłodze i ja na niego usiadłam i się przypadkiem zbił. Ale wiecie, takie letkie. Kupię nowe. O, odbija się. Ej, serio to działa? Ej, zawsze chciałam zobaczyć, czy to serio działa. Ej, działa. Luzik. Buzik, buzik. O, i wy wszystko widzicie potem, widzicie? Tu mamy yy, ładnie tak. Uuu. Mm, tak. Ogólnie robiłam takie płyty z moją siostrą. I powiesiłam je na ścianie. I tu jest moja ulubiona ściana. O, tu jest moja siostra. Tu macie ją naćpaną żelkami. Y, tu mamy pushiny, mamy Among Usy, mamy takie. Tu ten. Y, przywitaj się.